Halo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever, zapraszam Was do kolejnego materiału na kanale. Moi drodzy, dzisiaj przypadkowo natknąłem się na film Furiousa, gdzie tutaj pokazywał między innymi właśnie ten post na Xie, gdzie gościu cheatuje, mając taki ekwipunek. I co jest najważniejsze, to znalazłem właśnie jego konto, to jest to konto Steam i tutaj są właśnie te jego mecze. Zauważyłem też, że post jest 27 maja, więc teraz pobrałem sobie demko sprzed 27 maja, ponieważ oglądając tego Mirka, on już nie miał skinów, miał defaultową kosę, wszystko miał defaultowe. Czyli jakby po wrzuceniu filmiku Furiousa, czy tam po zreportowaniu go tam na społeczności, tam nie wiem, czy na Xie może zobaczył swój profil i tak dalej, te wszystkie skiny zniknęły. Nie miał w ogóle nic. Miał może jakiegoś skina do P2000, jakieś takie, wiecie, groszowe pierdy. Natomiast to, co tutaj widzimy, tej kosy nie ma. Okazało się, że ma tego stiletto chyba Ruby. Zresztą sami zobaczycie. Profil już jest prywatny. Nie można w ogóle nawet podejrzeć jego ekwipunku, nic. Na szczęście udało się go znaleźć właśnie Sakka na csstats.gg. Także no, mając ekwipunek, no tam Furious chyba wyliczy to w granicach no 60 tysięcy, to jest euro. No z takim kontem gościu sobie, moi drodzy, cheatował. Także zapraszam Was na materiał i enjoy! Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2,10 zł na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Mamy tutaj już tego typa i jak no już tamto demko na Mirku usunąłem, szczerze. Usunąłem to demko, miał już właśnie ten nick, te dwa znaczki, te wschodnie, azjatyckie. Tego nicku już tutaj w ogóle nie ma. Miał inny w ogóle skin do USPA. Znaczy do P2000, w ogóle tego skina nie miał. To jest jeszcze jakieś srebro. Co to jest w ogóle za skin? Fajnie wygląda. Taki prosty, nie? Rękawiczki zielone, Hedge Maze, jedne chyba z najdroższych poza tymi Pandorami.
Timing dobry. No i właśnie tutaj ma tego Ruby Stiletto, jeszcze w StatTraku, nie? Podobno w tym meczu się... Nie wiem, czy to jest, szczerze mówiąc, ten dust, ponieważ, jak możecie zauważyć, tych dustów <laughs> napierdzielał równo. Pobrałem, wziąłem chyba ten 3.18, no bo jak tam był post z 27, no to był 26, mówię, a wezmę sobie z 25, bo tutaj ziomek wspomniał, że yesterday. Jak jest post z tam, no prawie 8 rano z 27, no to grali na niego 26. Więc mówię, dla pewności wezmę jeszcze jakieś demko z 25 maja, jako że mamy początek czerwca, mówię, to jeszcze się załapię na to, żeby zobaczyć, jakie tam skiny ma, nie? Na początku myślałem, że to jest jakieś, wiecie, kradzione konto, nie? Że z takimi skinami sobie ziomek cheatuje. A okazuje się, że konto było legit, no bo wszystkie skiny sobie poprzesyłał, konto prywatne, kosy defaultowe, więc jakiegoś tam alta, czy tam smurfa, czy jakieś, no po prostu drugie konto jakieś tam ma. MP9 też fajna. To jest MP9 Hot Rod. Ciekawe, czy MK ma też Hot Rod. Ale movement ma bota, nie? On tam w tym poście mówi, że on skanował jak głupi. To właśnie jeśli to jest ten mecz, to fajnie, to zobaczymy takie akcje. Natomiast jeśli nie, no to kurde, musiałbym wszystkie te dusty oglądać i zobaczyć, podejrzeć też filmik Furiousa, zobaczyć, z kim on grał, jakie tam niki były, żeby postarać się pobrać to demko. No to ja akurat model widział, nie? Ale crosshair placement ma tragiczny. Rękawiczki wyglądają chyba na Factory New albo jakiś minimal wear, bo nie mają żadnych zadrapań w granicach właśnie tych tutaj kostek przy palcu wskazującym. Bardziej, że chyba zadrapania są bardziej na tej dłoni, która właśnie tą kosę trzyma. No nie wiem, zobaczmy, co on tam, czy faktycznie coś on tam ma. Tutaj. Jakby to Izak powiedział sprzed 5 lat, nie rusza się, chyba konfiguruje haksy, nie? Nie piknie, nie? On boi się. On doskonale widzi, coś tutaj się... Gościu się zbliżył do bramy i on jest na niego gotowy, nie? Ale to, że zasysa, to już jest ten, druga para kaloszy. No to <clears throat> jak postawić jakiegoś, wiecie, jakiegoś bocika, o, pustyna hydra, pamiątka. Pytanie, czy te skiny są jakby jego kupione, czy zajumane, nie? Wynikiem tam skamu.
Też zobaczę go przez smoka, że wbiega galę. Boże. Movement, jakbym oglądał demko, nie wiem kogo. Zobaczył znowu przez ścianę, że no kurde, gali jednak nie ma, nie? Oho, bombsite B zajęty. No, Lares, no na jego miejscu bym się nie spodziewał, że gościu wie. Też bym piknął pewnie jakoś na shifcie. Czy tam od bramy? Może od bramy, albo od strony okna. Ale bym się zdziwił na jego miejscu. Chociaż wiecie, tutaj są, to jest matchmaking, nie? Na matchmakingu zupełnie ludzie inaczej grają jeszcze niż na premierach i tym bardziej na Faceitach. Chociaż na Faceitach ostatnio widziałem jakieś demko, czy tam klip czy filmik, gdzie gościu leciał dosłownie na jakimś tam rage'u czy coś i 23 gierki potrzebowano, żeby dostał bana. 23 mecze musiał zagrać, żeby w 24 go wypierdzieliło i żeby dostał bana. To są jakieś jaja. Oj, oj, oj. Panie, przecież ty go widziałeś. Ciekawe, czy on ma jakiegoś tam no flasha, czy jak to tam się nazywa. Tutaj będzie ciekawie, bo jakieś fragi wpadły. Jaki on jest głupi. Wie, że o, dobra, tam będzie dobiegał. Też tam tego nie widzi, nie? A teraz patrzę. Już leci na kosie. Mimo że ma WH, to on jest taki sobie. Tutaj akurat chyba nie było, a nie, no było widać kawałek modelu. Myślałem, że tak, wiecie, strzelił. To mogło być na farcie nawet. Przepraszam, takie strzały się zdarzają. O mój Boziu. No on jest taki mierny trochę. Ostatnia rundka pierwszej połowy. Tam o nim jest głównie tylko, że jest jakimś wallhackiem, ale no zobaczcie, co oni robią w ogóle ci przeciwnicy. Gościu zabija w plecy.
Tam ziomki nawet się nie odwrócą. On się nie odwraca od flesza w ogóle. A ten smok po co? <laughs> Po co on tego smoka w ogóle rzuca? Co ten smok ma na celu? Ja pierdzielę. Chyba że po prostu w statystyki się, wiecie, wpisze, że wyrzucił w trakcie meczu tyle i tyle granatów. O kurde. No to demko jest szczerze nudne jak 150. No i to jest właśnie ta kosa, o której tam było widać. I chyba ma Glocka Fade? Tak. No w końcu trafił. Ale strzela bardzo słabo. Będzie dojazd. Ostro jedzie. Nie przejmuje się nawet, że tam gościu z gali go pikuje. I chyba pobrałem nie tego Dusta, co trzeba. Pytanie, czy on się też odpala właśnie w każdym meczu. No bo jak tam Furious sprawdzał, no to gościu jest, brzydko mówiąc, odjebany. Bo on grając po CT, była taka sytuacja, tam widziałem fragment, że gościu wychodzi tam po tero za tego boksa i nagle się chowa i wraca. I on, kiedy ten się wraca, on nie widział go z gali. Bo model był za boksem. Nie wiem, co on teraz robi. No i model był za boksem i kiedy tamten z Tero wracał tutaj, to on nagle, wiecie, odskopował i chyba skakał tam do CT, żeby iść na B. Że jakby wiedział, nie? Jakby ma nosa. No bo skillowo to zasysa strasznie. Może się jakoś kryje. No, takie rundy są najlepsze, bo w sytuacjach stresowych się uaktywnia jakby moc cheatera, nie? Pytanie, czy tutaj zobaczymy taką, wiecie, taką rundę, gdzie będzie bardzo dobrze widać, co on tam będzie odpierdzielał. Możliwe, że tutaj coś się zadzieje, bo tutaj już, no, no tu zginął, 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 nie? I nagle raz, dwa, trzy rundy bez fraga, raczej bez deda, z czego w trzy rundy zdobył 6 fragów. Tak się zbierają jak na truskawki. Dobra, może przejdźmy chyba już do tych rund. A będzie AWP chyba, coś czuję. No nie, kałaszek. Jest jednak AWP. Napiszę? Eat. Zjadaj to. Jeszcze napiszę.
A tamten się odpierdzielił. Cyka. No grubo. To będzie jeszcze jeden frag. To powiedzmy normalny strzał był, nie? Ale ten pierwszy... On już wie, że z pistolem może do niego podejść, nie? Jakby ma tego ESP, który pokazuje ilość HP, że on jest jakby na jednego, dwa gloki. O, no, smok dobry. On udaje, czy co? I zobaczcie, w takiej sytuacji paka jest na B, no CT no domyśla się, no bo był na A i tak dalej. Że on mógł, nie, no nie, powiedzmy, nie ma podejrzeń, nawet nie udaje, że może do dolnego wszedł. Tylko wie, że spierdzielił na galę, nie? Nie no, jaja. Jak wybuchnie bomba, to przyspieszy? Oj, pany, pany. Fleszyk na fejka. Ez. Dobra, zobaczymy te rundy do końca. Ja czy o nim nie mogli wiedzieć teammateci. Bo on w tym momencie, on już wie, że jest tam przeciwnik, mimo że jego teammate... A nie, nie zasłania, dobra. Mimo że teammate, wiecie, patrzy dojazd, nie? Jego teammate łapie taki kąt, więc tutaj dopiero mógłby zobaczyć. Ale on już wie. No dobra, mamy jakby potwierdzenie, że to jest wallhack, nie? Już takie stuprocentowo, bo się to tam zwiększało i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, czy wallhack zobaczy z tyłu. Oho, dobra, on już wie. Podejdzie pod niego. Śmiesznie to wygląda, nie wiem, czy jakby zwraca się na to uwagę. Załóżmy, że on gra też te 4 na 3. Gościu sobie biegnie do lewej. A nie widzicie tego, bo jest kamerka. Gościu biegnie, o, biegnie do lewej i on zaraz zniknie z ekranu. On już dobiega mi do krawędzi.
Tutaj może widzicie go przy kamerce, jest niebieska kontura. On już niknie za ścianą. I on nagle, wiecie, wyjmuje nóż, żeby jakby zobaczyć, żeby być pewnym, że on tam do longa wychodzi, nie? Albo to po prostu moje takie, wiecie, takie tłumaczenie głupie. Czemu nie strzelił? Pytanie, czy on sobie to włącza i wyłącza. Myślę, że niektóre rundy gra legit. Ale o tym typie i tak wiedział. Dobra, to już jest GG. Jego teammate zdobędzie tego fraga. Dobra. Także tak, moi drodzy, wygląda no, głupek z WH ze skinami o wartości tam prawie 60 tysięcy euro. Można, można. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba, komentarz. Możecie też zerknąć do Furiusa tam na kanał, zobaczyć, jak to u niego wygląda, jak to wygląda z jego perspektywy, ponieważ on dostał pewnie tam info, który to był dokładnie mecz i tak dalej. Ja już tam się nie wgryzałem, tylko po prostu chciałem znaleźć profil tego ziutka na CS Stats i pobrać sobie jakiś tam meczyk. Także tyle, trzymajcie się, nara!